Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym menu craftingu. Wiele osób nadal nie jest w stanie się w nim połapać i dlatego postanowiłam poruszyć tę kwestię. Po pierwsze, będziemy potrzebować nowego świata lub takiego, na którym nie macie zamiaru już nigdy więcej zagrać. Po drugie, będziecie potrzebowali moda Too Many Items, który bez problemu znajdziecie w warsztacie Steam. Jeśli nie lubicie modów, możecie użyć komendy widocznej na ekranie. Uruchamia się ją wciskając tyldę, tą taką falę na klawiaturze. Możecie sobie ją skopiować, wkleić, jest też pod filmikiem i wtedy możecie odblokować wszystkie receptury, także te, które są dostępne wyłącznie przy maszynie pseudonauki, czy też przy lunarnym ołtarzu. Jako przykład przedstawię Wam opcję dla osoby, która lubi walczyć i planuje raszować ruiny i inne potwory. Na początku dbamy o ogniska. Podpinamy oba chłodzące i zwykłe, a następnie lecimy z wszelką maszynerią, tą magiczną, do pływania i podstawowymi. Następnie podpinamy młotek do rozwalania świńskich chat i złomu z ruin, później złoty kilof do wydobywania pradawnego gruzu, kask podpinamy w szybkim craftingu razem z dzidą, później przypinamy zbroje, pancerze, zabawki z tulecytu, wszystkie amulety, różdżki, kawałki antycznego gruzu, by w ruinach też mieć wszystko pod ręką. A potem to już lecimy z rzeczami do podróżowania na lunarną, czyli łodzie, maszty i kotwica, a potem według chronologii rzeczy do targania Shadow Pieces, czyli dzwonek, siodło, a na koniec dajemy ubranka na lato i na zimę i jeszcze gogle ze świni lub te z ziemnioka, by przeżyć w burzy lunarnej. Plecak i laskę do szybkiego łażenia dałam opcjonalnie na końcu. I voilà! Wasze życie już dawno nie było tak poukładane, co nie? Pamiętajcie, że itemki możecie poukładać również w taki set dla budowniczego, czyli skupiamy się wtedy głównie na strukturach. Można też się ustawić pod ogrodnictwo, czy też eksplorację. To jest już wasz wybór, wasz styl gry i nowe menu ma wam w tym przede wszystkim pomóc. Pamiętajcie, by zawsze mieć podpięte liny i kaski w szybkim wyborze i że scrollem możecie zmieniać dowolnie skórki. Ustawienia przechodzą też na kolejne światy, więc robicie to tylko raz lub bardzo rzadko. No i chyba to by było na tyle. Mówiła Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!